Witam, kochani, bardzo serdecznie. Sunlight Tarot się kłania. Horoskop na czerwiec dla barana, karty Tarota. Na koniec przesłanie magiczne, krótkie i karta od Wszechświata. Także zaczynamy, moi drodzy. Same główne aspekty: miłość, praca, finanse, zdrowie. Także, moi drodzy, baran, czerwiec. Tak szybko ten maj biegnie, powiem Wam, że nawet się człowiek nie zorientuje, że już jest połowa maja. Dzisiaj mamy 14, jutro 15, połowa maja. Dobrze, moi drodzy, zaczynamy. Czerwiec, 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 baran. Piątka mieczy, wychodząca energia, trójka monet, denarowa, paź mieczy, as mieczy, czerwiec, dwójka monet, przepraszam, królowa kielichów, ósemka buław, królowa buław, królowa, diabeł, mag, moc, czwórka denarowa, kochani, rycerz kielichów, świat, rydwan i sprawiedliwość. Na spodzie czytania mamy szóstkę mieczy. Tutaj dla barana jest definitywnie podróż, rozpoczęcie, moi drodzy, tutaj jest jakiejś podróży, może być też i powrót albo wyjazd, tak? Także, kochani, tutaj ta karta będzie sobie oczywiście stała. To jest karta przewodząca cały miesiąc, będzie tutaj pod znakiem podróży, ponieważ macie, moi drodzy, kartę świata i rydwana jeszcze na koniec. Także tych podróży może być dwie minimum. Powiem Wam szczerze, że jest otwarcie się na świat. Możliwe, że będziecie wyjeżdżać za granicę w celach zarobkowych. Powiem Wam szczerze, kochani, że tutaj piątką mieczy rozpocznie się czerwiec. Dużo działań i uważajcie na konflikty, spory przy umowach, kochani, spory i jakieś takie zawikłane sprawy. Ponieważ na przestrzał mamy tutaj sprawiedliwość, czyli jakieś sprawy urzędowe, sądowe, podpisywanie umów, różnego rodzaju dziedziczenia i to będą związane z jakimś młodym człowiekiem, możliwe, że z rodziny, tak, na pewno z rodziny. Także tutaj są jakieś sprawy załatwiania Umów, spadków, spraw sądowych, testamentowych, tego różnego rodzaju, tego rodzaju sprawy będą Was pochłaniały w czerwcu. Wy prawdopodobnie, moi drodzy, będziecie od czerwca bardzo zabiegani. Tutaj są sprawy zawodowe i domowe pokazane. Oczywiście, moi drodzy, jest jakiś podpis przy dokumentach z młodym człowiekiem i będziecie to załatwiać. Oczywiście wszystko się uda, będzie ta umowa podpisana, będzie wszystko załatwione po Waszej myśli. Także o sprawy sądowe, majątkowe nie martwcie się, bo to załatwicie na pewno. Będzie z tym trochę chodzenia. Moi kochani, jest tutaj też żonglowanie finansami. Dwójka denarowa o tym mówi przy Królowej Kielichów. Uważajcie na wydatki w czerwcu, w pierwszej połowie, to jest drugi tydzień czerwca. Możliwe, że będzie więcej wydatków i tutaj, kochani, również mamy ósemkę buław. Drugi tydzień czerwca do połowy czeka Was też jakaś podróż, być może za granicę, powrót z zagranicy albo wyjazd. Tutaj podróż, moi drodzy, kolejna. I powiem Wam szczerze, że ten miesiąc jest pod takim znakiem zapytania troszeczkę, czy te podróże wszystkie są koniecznie, bo tutaj jest mnóstwo przemieszczania się. Zaczynacie od szóstki mieczy, jest tu ósemka buław, która mówi o podróżach, karta świata i rydwan, czyli będą większe i mniejsze podróże. Także baran będzie miał naprawdę taki solidny miesiąc, nie będzie na pewno nudno, będziecie działać, moi kochani. Również jest karta diabła koło karty maga i moc. Będzie to ważny miesiąc dla Was. Są tutaj koło Was pieniądze, ale tak jak mówię, musicie być ostrożni, bo jest więcej wydatków, jak Wy macie tych pieniędzy w portfelu czy na koncie. Karta maga mówi, że musicie być bardzo kreatywni i działać, ale też jest ta moc, jest czwórka denarowa oczywiście, która mówi, że macie zasobny portfel, ale jest też ta rozrzutność, żeby umiejętnie gospodarować pieniędzmi. Na pewno będziecie, moi drodzy, tutaj kreować różne rzeczy, symulować, na co możecie wydać, na co przeznaczyć, co odłożyć na później. Oczywiście jest Was dużo witalności. Wy jesteście dosyć mądrze postrzegani w tarocie w tym miesiącu. Nawet będziecie chcieli tutaj, moi drodzy, oszczędzić, ale jest koło Was kobieta, która może chcieć wydawać więcej pieniędzy, bo koło tej kobiety jest duża rozrzutność, tak? A tutaj mamy jeszcze, moi drodzy, kartę diabła. Ktoś może jeszcze Was tutaj podpuszczać na jakieś wydawanie, na jakieś nowe wydatki, tak? Na pożyczanie pieniędzy. Ktoś może Was tutaj prosić. Moi drodzy, no cóż, jest karta świata. Myślę, że powrócicie tutaj do swoich zajęć. Możliwe też, że kochani, będziecie brać sprawy w swoje ręce. No nie wiem, niektórzy co będą robić, ale tutaj może być tak, że będziecie robić jakiś fajny remont, kończyć jakieś swoje, no nie wiem, budowy domu, coś w tym rodzaju. Będzie dużo osób koło Was w tym miesiącu. No i oczywiście, moi kochani, najważniejsze to te sprawy, które się udadzą Wam załatwić, tak? Uda się to wszystko. Myślę, że jest koło Was bardzo dużo osób, bardzo dużo wydarzeń pozytywnych. Tylko diabeł mówi też właśnie o takich niektórych toksycznych relacjach albo namowach do pożyczenia, do udzielenia jakiejś takiej spłaty późniejszej. Coś tutaj ktoś będzie Was próbował namówić na coś w finansach. Zdrowie, moi drodzy, myślę, że to będzie dobry czas, ale Wasza nerwowość jest tutaj, kochani, pokazana. Będziecie się trochę stresować tym wszystkim. Unikajcie konfliktów, oczywiście, czy to domowych, czy to zawodowych, bo tutaj się tak pokazało, że te konflikty mogą być o detale, tak, o jakieś sprawy drobne. Ale cóż, as mieczy też odcina pewne sprawy, kończy pewien trudny okres w Waszym życiu. Tak jak mówię, uda się wszystko załatwić, to co sobie zaplanujecie. Ale moi drodzy, też kobieta może Was namawiać na wydawanie pieniędzy. To może być na przykład Wasza partnerka albo żona, tak? Która będzie chciała tutaj wydawać pieniądze, bo tak właśnie to wychodzi karta rozrzutności koło kobiety. No albo też, moi drodzy, jest coś takiego, że ta podróż bądź te podróże też będą kosztowały Was no niemałą sumę. W zdrowiu, tak jak mówię, uważajcie, moi drodzy, na bóle głowy. Raczej tutaj to powinno wszystko, wasza nerwowość przyczynią się do tego, te emocje, bóle głowy, Troszkę też bym powiedziała, że sprawy zapalne w okolicach gardła. Podwójne narządy, takie jak oczy, uszy, no mogą boleć zatoki. Może Was gdzieś przewiać. No i też uważajcie, moi kochani, na co. Drobne tutaj wyjazdy, jakieś krótkie podróże. Też trzeba uważać w tych krótkich podróżach na pewno. No ale tutaj koniec miesiąca, nie wiem, czy też niektóre barany nie będą chciały sobie sprawić nowego auta, tak? Bo też tak może być, moi drodzy, że możecie sobie kupić jakieś auto. Albo przynajmniej oglądać i na przykład w przyszłym miesiącu możecie sobie zakupić. No cóż, kochani, fajny, ciekawy miesiąc. Na pewno tutaj uczuciowo będzie się dużo działo, może być bardzo namiętnie, ale też zarazem, moi drodzy, troszeczkę tak burzliwie. Może być tam jakiś jeden mały konflikt o drobiazgi. Także uważajcie, no fajnie się zapowiada u barana, bardzo intensywny czas. No zobaczymy przesłanie dla barana. Uzdrawianie, uzdrowiony uzdrowiciel. Otacza cię uzdrawiająca energia, czyli macie szczęście, moi drodzy, bo będziecie naprawdę dobrze się czuć, pomimo tutaj, co ja mówiłam, jakieś drobne przeziębienia, niedociągnięcia. No i karty mistyczne wszechświata. Zobaczmy, co karty mówią. No fajny miesiąc, podoba mi się. Nie martw się, idź do przodu, żyj chwilą, nie przejmuj się drobiazgami. Także bardzo dobry miesiąc dla barana, przepraszam bardzo. Także pozdrawiam Was bardzo serdecznie, kochani, życzę wszystkiego dobrego i trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia.